Cześć, witajcie. Dzisiaj zajmiemy się pozycją krzesła, <laughs> krzesełka niewidzialnego, czyli Utkatasany. Co się dzieje w tej pozycji? E, oprócz tego, co się dzieje anatomicznie, to przede wszystkim mają nam się wzmacniać nogi i pośladki. W związku z tym, jeśli chcemy sobie usiąść na tym niewygodnym, e, niewidocznym krzesełku, musimy oprócz ugięcia nóg zgiąć się bardziej w biodrach. Czyli e, ja to tłumaczę w taki sposób, że tak jakbyście chcieli poszukać sobie na, naprawdę głębokiego siedziska, bo dopiero wtedy jesteśmy w stanie rzeczywiście, faktycznie usiąść też e, dość nisko i poczuć, że te poślady naprawdę zaczynają się wzmacniać. Co jest ważne, jeśli chodzi o ułożenie stóp i co za tym idzie również nóg, to dystans. Stopy wcale nie muszą być połączone, ale mogą być. Mogą być też ułożone na szerokość bioder albo szerzej, w zależności od tego, do czego chcemy dojść. Niemniej kolano ma tutaj zawsze trzymać się toru, jaki wyznacza, czy środek rzepki, tak, jaki wyznacza drugi palec u stopy. Zatem, jeśli mamy połączone palce, szczególnie duże pięty troszeczkę rozsunięte, no to wtedy faktycznie te kolana mogą mi się połączyć. Natomiast jeśli jestem w rozstawie troszeczkę szerszym, no to jeśli trzymam e, linię drugiego palca, no to kolana nie powinny się zapadać. Drugą sprawą jest angażowanie jeszcze tutaj tych wewnętrznych mięśni, jeszcze mocniejsze dopięcie pośladków, a uzyskamy to wtedy, kiedy będziemy fizycznie ściskać powietrze między nogami. Zatem, jeśli mamy pewność, że na stópkach już stoimy sobie stabilnie, zaczynamy zginać się w bioderkach i te biodra cofać. Rzeczywiście, tak, żeby szukać tego głębokiego siedziska. Kolana uginam i zaczynam wewnętrznie ściskać tę przestrzeń między nogami. Jeszcze dopinam pośladki. Zobaczycie, to jest w ogóle inna praca i naprawdę bardzo, bardzo, bardzo duża aktywność. Jeśli chcecie zaangażować nogi bardziej, no to oczywiście trzeba zejść niżej. Tutaj takim dobrym wskaźnikiem tego, jak nisko możemy zejść, są nasze ręce, czyli tak naprawdę siadamy na tak niskim krzesełku, aż chociaż pazurkami posmyramy matę. Także tutaj pilnujemy znowu aktywnych nóg zgniatających powietrze i kolan trzymających się na y, dystans drugich palców.
Dobrym takim samosprawdzeniem, czy rzeczywiście mam te biodra odpowiednio przesunięte, jest yy, fakt, że kiedy spojrzycie na swoje stopy, a nogi byłyby tylko ugięte, a te biodra mało przesunięte, to kolana raczej zasłonią Wam Wasze palce. Yy, znowu, jak się w tych bioderkach zagniemy, to kolana automatycznie też się przesuną yy, i, i te palce będą widoczne. Oczywiście ta pozycja nie jest błędna. Nie chodzi o to, że mi tutaj kolana wychodzą za kostki, bo to jest anatomicznie dostępne, choćby w pozycjach, czy może podczas <laughs> wchodzenia po schodach. Natomiast jeśli chcemy od tej pozycji jakby oczekiwać wzmocnienia nóg i wzmocnienia pośladków, no to musimy do takiej pozycji ciało doprowadzić. Kwestia teraz e, ułożenia miednicy. Miednica ma być neutralna, także ani nadmiernie podwinięty ogonek, przepraszam, wypięty w tym wypadku, ani nadmiernie podwinięty. Tak, nie szukajcie tutaj jakby nienaturalnego ułożenia odcinka lędźwiowego. Staramy się po prostu odtworzyć tę krzywiznę, jaką, jaką naturalnie mamy. Znowu, teraz jeśli chodzi o ułożenie klatki piersiowej, no to też, czy my się tym mostkiem musimy tutaj odginać? No niekoniecznie, bo znowu jak się będziemy odginać, to będziemy się wyginać, tak? Będziemy wchodzić w wygięcie, więc lepiej wtedy ten mostek sobie troszeczkę y, poprowadzić bardziej przed siebie, chyba że chcemy sobie dodać jakby taki element tutaj w tej pozycji, takiego troszeczkę otwierania w odcinku piersiowym. Ręce w klasycznej wersji ułożone są w taki sposób, gdzie mniej więcej bicepsy mamy na wysokości uszu. Jeśli działoby się tak, że ułożenie, czy, czy, czy właściwie podniesienie ramion skutkowałoby tym, że zaraz mi się musi mocniej odgiąć puperek, bo nie jestem w stanie otworzyć się tutaj z klatki piersiowej, tylko raczej robię to właśnie z wygięcia w dolnych plecach, to można sobie te ręce roz, zostawić troszeczkę niżej, albo ewentualnie pokierować je troszeczkę szerzej i wtedy spróbować podnieść. Przy podniesionych y, y, ramionach oczywiście pilnujemy tego, żeby barki nam się do tych uszu nie przyczepiały, tak? Barki się troszeczkę podniosą, łopatki chcemy, żeby się rozsuwały, chcemy mieć takie długie i szerokie plecy, ale też y, Bez przesady z tymi barkami, tak żeby nam za, za chwilkę tutaj nie haczyły o, o uszy. Oprócz wariantu z klasycznego z uniesionymi rękoma, możemy mieć jeszcze ręce splecione w namaste albo ułożone na bioderkach. Wszystko zależy, do czego zmierzamy i, i, i jakby do czego ta pozycja ma nas potem prowadzić, bo są przecież tutaj fajne przejścia i skrętne i, i, i wyjścia jakby z tej pozycji do innych. Ym, także eksplorujcie, bawcie się, czerpcie dużo radości z jogi i bądźcie wdzięczni za to, co dzisiaj dzięki Waszemu ciału możecie zrobić. Oczywiście, jeśli Wam się podobało, to dajcie lajka albo zasubskrybujcie mój kanał, a najlepiej puśćcie ten filmik w świat, tak żeby inni też mogli ćwiczyć jogę w bezpieczny sposób. Do zobaczenia. Namaste.